Aplikacja polega na tym, że dmuchamy i w ten sposób, jak dmuchniemy, tej pani podniesie się sukienka. O fuck, widzisz? Bardzo prawdopodobne, że ten odcinek jest ostatnim odcinkiem na tym kanale, ponieważ dzisiaj pokażę wam aplikacje, które zostały zakazane, zablokowane i ten odcinek też może być zakazany. Także jeżeli go jeszcze jakimś cudem widzisz i oglądasz, to strzel tam łapkę w górę. No. Zapraszam was do oglądania, trzymajcie kciuki i też subskrybujcie, ponieważ lecimy po cztery przecinek trzy miliona subów, ponieważ umówiłem się z moim operatorem Jurim, że jak będzie cztery przecinek trzy miliona subów do końca roku, to wtedy on mi płaci pięć tysięcy złotych. Podzielimy się nawet tą kasą.
Żadnego suba mu nie zostawiajcie.
<laughs> Podzie- Podzielimy się tą nawet kasą.
Nie chcę płacić.
No, także tyle, lecimy i przygotujcie się na coś bardzo dziwnego. Dobrze, więc jesteśmy przy stole testowym i tutaj właśnie pokażę wam te aplikacje, które zostały zablokowane, zakazane, jak zwał, tak zwał, ale nie znajdziecie ich w sklepie Google. Także zaczynamy od aplikacji, która jest taka najmniej hardkorowa do najbardziej hardkorowej. Nie dziwię się, że ją zablokowali, ale to zaraz sami zobaczycie. Także zaczynamy od aplikacji na miejscu piątym. Aplikacja, którą możecie kojarzyć z dziwnych aplikacji, ponieważ kiedyś ją pokazywałem. Także jeżeli ją kojarzysz, to jesteś naprawdę wielki, bo to było sto lat temu i mam nadzieję, że nikt tego nie pamięta, ponieważ już to pokazuję i tego już nie ściągniecie ze sklepu Apple, ani też z Google'a, ponieważ aplikacja nazywa się S M T H. I co to w ogóle znaczy? Ten skrót znaczy Send Me to Heaven, czyli po polsku yy, wyślij mnie do nieba. I aplikacja polega na tym, że odpalacie game, tutaj macie całe ostrzeżenie, żeby uważać, że jeżeli wam coś się stanie z telefonem, to jest wasza wina, a nie ich. A co może wam się stać z telefonem? Aplikacja polega na tym, że po prostu rzucacie telefonem do góry. Ta aplikacja po prostu pokaże wam, jak wysoko rzuciliście swoim telefonem. No i oczywiście w międzyczasie wasz telefon może się zniszczyć. I ja oczywiście będę rzucał telefonem, tylko nie teraz, ponieważ on jeszcze działa i nie chcę go popsuć, także zostańcie po prostu do końca i na końcu będziemy rzucać tym telefonem. Tak jakby, wiecie, miał się zepsuć, zniszczyć, to żeby na końcu, a nie teraz. Tutaj mamy w ogóle top dziesięć. Ludzie na przykład dwanaście metrów rzucają do góry telefonem. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale ktoś z Polski rzucił pięć metrów. No, jestem ciekaw waszych telefonów, czy one jeszcze żyją. Także, no, boję się tej aplikacji, ale zobaczycie ją na końcu. No, ale chciałbym jeszcze kilka odcinków z Androidem zrobić.
Ja mam Androida jakby coś.
A, no dobrze, no to zaraz przetestujemy. Będę rzucał naprawdę wysoko, aż o sufit. <laughs> Następną zakazaną aplikacją jest aplikacja o nazwie Fake I D Generator. Tak, można sobie przy, w tej aplikacji po prostu wygenerować jakikolwiek dokument chcemy.
Ja to sobie chcę, wiesz, paszport polski.
Paszport polski.
No, zrób.
<laughs> Niestety, Juri, ale no dobra, trochę przesadziłem, że jakikolwiek możemy sobie dokument wygenerować, ale o co chodzi? Mamy przycisk Create I D i tutaj mamy różne dokumenty. Możemy sobie na przykład wygenerować dokument F B I, że jesteśmy z F B I, klikamy tak, tutaj dodajemy zdjęcia, sobie zrobiłem bardzo ładne zdjęcie. Nie hejtujcie, jest ładne. I klikamy Done. Tutaj nasz podpis, dobrze, więc no dobra, coś nie wyszło, ale niech będzie, że to jest nasz, nasz podpis.
Klikamy Done i teraz, moi drodzy, klikamy tutaj ten guziczek i jest! Space, Special Agent yy, i nasz podpis. Dobrze wygląda? Kręciłbyś się? Jeżeli nie wiem, z, ja bym ci pokazał, że jestem z F B I. Drop your weapons.
Jakbyś pokazał to z telefonu, to na pewno nie.
Nie mamy tutaj tylko oczywiście tego, możemy też na przykład sobie wyrobić Alien I D, nie wiem, jesteśmy kosmitą i mamy dokument dla kosmity, dobrze, więc wpisujemy Karol, Earth Name, Ziemia. <laughs> Bo ty nie chce mi się tyle wypełniać, no. Generujemy i bęc! Mamy nasz dokument kosmity. Jezu, jakie to jest durne, stary. Ale możemy jeszcze sobie tutaj na przykład Police I D wyrobić, Movie ticket nawet możemy sobie zrobić, jeżeli do kina idziemy, na pewno ktoś się wkręci. Naprawdę, jeżeli chcecie zaoszczędzić pieniędzy, to, to byście zaoszczędzili tym biletem. Czy na przykład Student I D, też to wygląda bardzo legitnie.
To jest amerykańskie czy polskie?
To chyba żadne nie jest, bo to nie, nie wiem, w jakim kraju tak to wygląda. No, ale powiem wam tak, co do aplikacji nie rozumiem trochę, czemu to jest zablokowane, bo wygląda to tak badziewnie, że nikt na to się nie nabierze, ale z drugiej strony rozumiem, ponieważ to jest sfałszowanie dokumentów i tak dalej, to jest nielegalne, więc rozumiem, że ta aplikacja jest zakazana, chociaż jest prześmieszna. Nie wiem, dajcie znać, czy wkręcilibyście się na taki F B I dokument. Ja nie. Dobrze, więc teraz już przygotujcie się na top trzy zakazanych aplikacji, których nigdzie nie znajdziecie, czy pewnie znajdziecie gdzieś, ale nie szukajcie. Aplikacja na trzecim miejscu o nazwie Swearport. Jak widać już po ikonce jest fuck, więc o co chodzi, Karol? O, o co tu może chodzić? Swearport jest aplikacją, która pomoże nam nauczyć się przekleństw. I przekleństw naprawdę w każdym języku, jaki chcemy. Wchodzimy do aplikacji i mamy w menu Swears by Languages. Wiem, mój angielski jest słaby. No to oczywiście wulgaryzmy po języku, wulgaryzmy po państwie, no i randomowe, randomowe wulgaryzm, więc klikamy. I mamy na przykład country, wybieramy sobie, nie wiem, na przykład chcemy jakoś przeklnąć, więc bierzemy polski. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś grubo, bo są tutaj wulgaryzmy, które są takie grube, a są też takie lightowe. Więc poczekajcie, Poland i zobaczymy, co nam zaproponują. Oczywiście Polish. I uwaga, uwaga.
Pedał.
Co?
Pedał.
Ale że co ja? Czemu mnie aplikację obrażasz? No i tutaj mamy oczywiście napisaną aplikację, możemy kliknąć, to on...
Alaj.
Ajoj, grubo było trochę.
Jezu, czemu ta aplikacja? A, bo to jak po... Jezu, jak potrząśniesz, to on mówi.
Kutas.
No, więc mamy tutaj napisane ten wulgaryzm, mamy napisane, jaki on jest, czy jest naprawdę gruby, czy jest tak lightowo, jak to przeczytać, mamy też o co chodzi po angielsku, no i jak się to używa.
Dawaj coś po rusku.
Z takich lightowych to jest stary, oto.
Получи, фашист, гранату.
No to w ogóle nie jest przekleństwo.
O, no widzicie. A po polsku, tutaj po polsku jak wejdziemy, to pewnie wam zabluruję, bo to jest family friendly content. Po polsku mamy takie z takich, z takich lightowych, na przykład wulgaryzmem jest, uwaga, uwaga, zaraz wam to puszczę, bo dla mnie to był szok. Mm. O Jezu, co, naprawdę?
Suty ci pieką.
W ogóle ten chłop, który to czyta, jest tak śmieszny dla mnie.
Ale morda.
Wydaje mi się, że to nie, nie był Polak, który to czytał.
Pasztet.
Na pewno to nie był Polak.
Sekret mnicha.
Czym jest kuźwa sekret mnicha? To jest jakiś wulgaryzm? Sekret mnicha.
Psi kutas bez S.
Jeżeli wiecie, z jakiego filmu to pochodzi, to napiszcie w komentarzu. To była aplikacja Swearport. Jak dobrze, że ją zablokowali i zakazali. I teraz aplikacja na miejscu drugim, czyli Sexy Screen Cleaner Live Wallpaper. Aplikacja ciekawa, ponieważ y, chodzi o to, że mamy różne panie. I te panie będą myły nam nasz pulpit na telefonie. Tak, możemy oczywiście, na przykład jest aplikacja od tych samych ludzi, którzy, która po prostu zawiera słodkie pieski, które będą lizać nam nasz ekran telefonu i w ten sposób czyścić, ale mamy też panie. Ta aplikacja jest oczywiście już zablokowana, więc klikamy Set Wallpaper i ustawiamy sobie po prostu tapetę. Mamy taką panią, klikamy sobie, możemy tutaj oczywiście to wszystko skonfigurować, bla bla bla, ale ja nie chcę konfigurować. Klikamy ustaw tapetę, ekran główny, Boże, jaką ja będę miał badziewną tapetę teraz, dobra, później to zmienię. I moi drodzy, naszym oczom ukazuje się na naszej tapecie pani, która będzie nam myła tapetę. No po prostu fantastycznie. Także jeżeli macie brudny telefon, to macie. Patrzcie, jak, patrzcie jak myję telefon po prostu. Czy to nie jest genialne? No po prostu... Nie, to jest durne. Nie wiem.
To jest genialne.
Ale stary, kto korzysta z czegoś takiego? Przecież to nie wiem, wstydziłbym się coś takiego mieć. No przecież...
Stary, ja tylko po to kupiłem sobie Androida.
A, okej. <laughs> Okay. Kupił Androida tylko po to, żeby mieć tą funkcję, ponieważ w iOSie tego nie ma. Nie macie tego. I moi drodzy, aplikacja na miejscu pierwszym zablokowana, zakazana. Dlaczego? To zaraz się dowiecie, ponieważ aplikacja nazywająca się Blowing Skirt. Także to wam teraz pokazuję, a zaraz niszczę swój telefon, także jak najdłużej po... Żegnaj telefonie, zaraz będę to rzucał. Aplikacja polegająca na tym, to jest tak durne. Mamy do wyboru cztery panie i wybieramy którąś, która na przykład nam się podoba, tak? Wybierz, Yuri, masz, masz prawo wyboru. Nie mogę mówić, bo to na głos reaguje. Dobrze, poczekajcie, wyjdźmy. Aplikacja polega na tym, że dmuchamy i w ten sposób, jak dmuchniemy, to tej pani podniesie się sukienka. Także patrzcie, ja dmuchnę i zobaczcie, co się stanie. O fuck, widzisz? Nie no, du durne, jak ktoś wpada na pomysł, czy, czy to jest fajne, ponieważ wykorzystuje możliwości telefonu, że jak wiecie, dmuchniecie, to wtedy to jej się podnosi, ale... What the fuck po prostu, o co chodzi? No i tak macie różne inne panie, yy, na przykład macie też taką, możecie sobie dmuchnąć. <laughs> Jakie to jest złe. No także to jest aplikacja numer jeden, która została zablokowana i bardzo dobrze. Jak to mogło w ogóle być, dotrzeć do tego sklepu? To jest ciekawostka. Dobrze, więc teraz to, na co wszyscy czekali, albo i nie, ja nie czekałem, czyli rzucamy telefonem. Trzymajcie kciuki. Uwaga, uwaga.
Mm.
No i po telefonie, moi drodzy.
Kurczę, ile ten telefon mój już przeżył.
Nie, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobrze, mam tutaj. Dobrze, odkładam to jak mogę, żeby, żeby po prostu nie rzucić, ale uwaga, uwaga, zobaczymy. No jak? Wyskoczył mi komunikat, że źle rzuciłem telefonem. No co jest? Dobra, jeszcze raz. Żyję, żyję. zero przecinek pięćdziesiąt cztery metra tutaj jest. Rzeczywiście to... Pra... Nie no, co, co on gada? Poczekaj, jeszcze raz. O fuck, stary. Prawie metr, prawie metr. Poczekajcie, metr zróbmy. No. Ile? zero przecinek osiemdziesiąt siedem znowu, poczekaj. Jest! Metr pięćdziesiąt trzy, moi drodzy. Uh, bardzo dziękuję wam za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i tyle. Dziękuję bardzo. Piątka, Juri. Jesteśmy debeściaki. No, także tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i piona. Puh!